Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 24. odcinku naszej serii Zagrajmy w L.A. Noire i zanim będziemy kontynuować ostatnio rozpoczętą sprawę i spróbujemy dopaść tego seryjnego mordercę, to jeszcze powiem Wam parę spraw. Mianowicie o mały włos bym miał duży problem z nagraniem tego odcinka tak szybko, bo wczoraj miałem duże problemy z komputerem. Nie będę teraz wchodził w szczegóły, żeby tutaj się zbyt dużo nie rozgadywać, ale krótko mówiąc miałem problem z komputerem na tyle duży, że nie mogłem w ogóle uruchomić Windowsa. No i okazało się, że jedynym rozwiązaniem w takiej sytuacji jest format dysku. No a z tym oczywiście wiąże się to, że straciłem wszystkie dane na dysku C, w tym między innymi niestety save'y do L.A. Noire i już się bałem, że będę musiał powtarzać cały progres, czyli spokojnie ponad 11 godzin, bo do tej pory nagrałem 23 odcinki, ale na szczęście w sieci...
What are we waiting for?
Czekaj, czekaj, zaraz idziemy. Na szczęście w sieci znalazłem save'a, który daje... Save'a, który został zapisany po prostu po ukończeniu gry na 100%. Ktoś takiego save'a udostępnił. Były wprawdzie problemy, żeby to synchronizować jakoś tutaj z grą, ale ostatecznie mi się to udało. No i dzięki temu mogę już kontynuować. Dla was to, ani dla mnie, to niczego nie zmienia, że mam save'a z grą na 100%, bo po prostu można sobie każdą sprawę tutaj w tej grze odblokować. Jedynie po prostu jak zobaczymy chociażby na mapkę, to możecie zobaczyć, że tutaj na przykład wszystkie punkty widokowe są już odblokowane. Mówię wam o tym, żebyście po prostu nie byli zdziwieni, że akurat mam teraz już wszystkie punkty odblokowane. Był to jedyny sposób, żeby wystarczająco szybko odzyskać save'a i żeby wam dostarczyć kolejny odcinek. Tak więc z tego się cieszę, że mimo problemów z komputerem udało mi się kolejny odcinek nagrać. No i cóż, kontynuujmy w takim razie, żeby jeszcze bardziej nie przedłużać. Mówiłem wam ostatnio, że przyjrzę się tej notatce, żeby dowiedzieć się, gdzie się udać i coś mi się wydaje, że chodzi o ten plan filmowy, który ostatnio też wam pokazywałem na mapie. No i faktycznie, sprawdź plan filmowy nietolerancji. Tam nas właśnie prowadzi kolejna wskazówka, więc tam też teraz pojedziemy. No i zobaczymy, czy to będzie już ostatnia lokacja, jaką zwiedzimy, czy też nie. Na razie wyjedźmy.
Leaving us this trail of evidence.
Why?
Vanity. He wants to see if there's anyone out there smart enough to catch him.
He leaves us evidence, but every location is a trap.
He's testing us, physically and mentally, to see whether we are worthy of him.
The Titan guy, who had the stoush with God.
Very good. You thinking about reading some Shelley?
All that egghead stuff? I'm sticking to the funny papers and the forum guy. You sleep better at night.
No tak, Rusty już niejednokrotnie nam pokazał, że za bardzo myśleć nie lubi i zostawia to zawsze Cole'owi. No ale dobra, jedziemy, bo musimy spory kawałek przejechać. Jak widzicie, zaczęło padać. Zauważyłem, że warunki atmosferyczne zmieniają się tylko wtedy, kiedy twórcy zaplanują, czyli jest to skryptowane, a więc normalnie w trakcie przejażdżki raczej padać nie może, a tutaj po prostu jak doszedłem do takiego momentu tej misji, to nagle rzeczywiście zaczęło padać. No powiem wam, że strasznie się cieszę, że udało mi się właśnie rozwiązać ten problem, bo w sytuacji, kiedy dochodzi do takiego nieplanowanego formata i wszystkie dane z dysku C muszą zniknąć, a tam wiadomo, że często save'y są zapisywane. Niestety gra nie zapisuje save'ów w chmurze, więc to też odpada. No ale na szczęście w sieci znalazłem właśnie save'a z grą ukończoną na 100%. No i tak czy siak mogę grę kontynuować. Normalnie sobie wybrałem tę sprawę. Musiałem oczywiście jeszcze raz przejść do tego momentu, gdzie skończyłem ostatnio. Tutaj wjadę. Musiałem właśnie dojść do tego momentu, gdzie skończyłem ostatnio. No i teraz możemy już od razu kontynuować dzień po opublikowaniu ostatniego odcinka.
There's the throne up there. Now it's just a matter of getting to it.
O kurde, czeka nas dość długa droga, ale jak właśnie pamiętacie, być może o tym tronie była mowa... Gdzie są te schody? O tym tronie była mowa w tej notatce. Czekajcie, no raczej nie tędy. Myślę, że gdzieś do przodu trzeba się udać. Tak. Tutaj mamy te schody. Kurde, strasznie teraz ciemno. Przez to, że tak pada i jeszcze oczywiście jest wieczór. No ale przy okazji nadaje to całkiem fajnego klimatu. No i wejdźmy na górę. Chciałbym wreszcie dopaść tego seryjnego mordercę, a patrząc na to, że ta sprawa wygląda inaczej niż poprzednie, to jest szansa, że faktycznie tutaj uda się go złapać. Wow!
Jesus, now look what you did. Hang on,
Oh, I'll get you off of there.
Jasny gwint, ja teraz muszę utrzymywać równowagę jakoś. O kurde. No. Rusty, na co ty czekasz? Kurde. Aha.
You gotta make it to the next platform.
On próbował to właśnie mi opuścić, tą platformę. No i się udało. Już kolejny taki przypadek. Tak jak w poprzednim odcinku, kiedy też zarwał się żyrandol wielki. Tutaj było dość podobnie. Chociaż tam się musiałem specjalnie rozbujać, a tutaj musiałem właśnie utrzymywać równowagę, żeby ta cała platforma nie spadła. No i mamy to miejsce, nasz tron. I tym razem, a nie, jednak coś jest jeszcze oprócz kartki.
A typewriter ring. Evelyn Summers.
No, czyli ostatnia ofiara nasza z poprzedniej sprawy. O, spędź z oblicza ten mrok osłupienia. Zawrzyj zsiniałe usta, aby z twojej cierniem zranionej skroni krew nie trysła, bo ona miesza się z mojemi łzami. Utkwij źrenice w spokoju i śmierci, aby poza spazmem twym krzyż się nie zatrząsł, wychudłe palce we krwi nie pływały. Duchu imienia twego nie wymówię, bo dziś się stało złorzeczeniem. Widzę mężów mądrości, wzniosłości i prawdy, znienawidzonych przez twych niewolników za to, że tobie podobni. Tych nędzne kłamstwa wygnały za ognisko serca, wcześnie wybrane, późno opłakane. I to wszystko.
The place he calls home. End of the line.
No dobra, to cóż to takiego może być? Jeszcze za chwilę to przeczytam ponownie. Wow! Co jest? O kurde, muszę teraz uciekać. No to ładnie.
No, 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 no! Come on! Ah, no!
Dobra, udało się.
I thought the whole thing was gonna come crashing down on you.
I thought so too. He murdered Evelyn Summers, Rusty. The last trophy was her ring.
You find another piece of the poem?
Yes, the last piece.
You sure, Cole?
Let's find out.
No dobra. Rzadko bywa, że właśnie mamy takie elementy akcji w tej grze. Więc to jest fajna odmiana. Ale dobra, na początek sprawdźmy jeszcze ten fragment. Co on może oznaczać? Tak w skrócie, bo to jest bardzo długie. Mrok osłupienia.
Ten pierwszy fragment raczej nic mi nie mówi. Duchu imienia Twego nie wymówię, bo dziś się stało złorzeczeniem. Widzę mężów mądrości, wzniosłości i prawdy, znienawidzonych przez Twoich niewolników za to, że Tobie podobni. Tych nędzne kłamstwa wygnały za ognisko serca, wcześniej wybrane, późno opłakane. Kurde, mam problem. No ale dobra, zobaczymy lokacje różne. Tutaj jest ten kościół, który już też wcześniej sprawdzałem, znaczy zaznaczałem. Nie, nie tyle go zaznaczałem, co wam pokazywałem. Dzieło sztuki neogotyckiej, popadł w ruinę. Co jeszcze? Hotel. Cole powiedział, że ten zabójca zaprasza nas do swojego domu niejako. Więc pasowałby albo kościół, albo... Tutaj jeszcze coś było. Hotel jeszcze. Tutaj raczej wątpię, wracać się nie musimy pewnie. El Pueblo to nie, stadion też nie. Dobra, no sprawdźmy po kolei. Hotel najpierw, raczej wątpię. No właśnie. Kościół nawet by był odpowiedni dla tej misji, taki mroczny. Dokładnie. Czyli mamy rzeczywiście kościół. A więc wyjeżdżamy stąd i oby to była ostatnia lokacja.
You might see this as a cry for help.
For God's sake, Phelps, I'm not trying to justify this.
Hear me out, Rusty. This guy has been successfully slaughtering women in this town for half a year, maybe longer. He researches who he kills and then plants evidence so that we always have someone to go after. If he hadn't sent the letters and the poem, he could have gone on forever. We would have been none the wiser. We would have 4 executed men on our conscience and have been happy about it. Why else is he doing this?
You're the new face of the department, Phelps. The modern cop who tries to understand why the perp does what he does. Me? I just drop the hammer down on the lowlifes. Crunch a roach under your heel, you don't worry about what it's feeling, you just grind it into the pavement.
Dobra, zatrzymałem się, żeby tego wysłuchać do końca, bo inaczej rozmowa by się przerwała, jakbym tutaj już dojechał. No ale Cole może mieć trochę racji, kto wie. Patrzcie, świeci się w kościele. Ależ tutaj ciemno, kurczę. Opuszczony kościół i plebania. No to wejdźmy, może jeszcze jakaś wskazówka.
Reminds me of my days as an altar boy.
There's a light coming from the house.
Nothing hasty, gentlemen. Keep your hands where I can see them, or I'll be forced to redecorate the stucco with your entrails.
We're from the LAPD, sir. I'm going to tell you only once to lower your weapon.
The LAPD, you say? Is it really possible you could have found me after all this time? How interesting.
Put down the gun, shitbird. Last warning.
This boorish ignoramus could never have found me. It was you, wasn't it? Do you remember me, Detective?
The temp bartender.
Yes, you found me. You know what I'm capable of, and yet you walk in here like lambs dressed for the slaughter.
We'll see about that.
Kurde, czyli to on? Nie no, nie ma co strzelać. Czyli jednak barman. Tych barmanów było sporo.
Where did he go?
Down the tunnel?
We can't let the son of a bitch get away.
The house, Rusty. There must be another entrance into the house.
Dobra. Wejdź do katakumb, czyli tędy, jak rozumiem. Ciekawe. Oczywiście nadal się można zastanawiać, czy to na pewno on.
LAPD, give yourself up.
Z drugiej strony sam się przyznał. I wszystkie ślady prowadziły tak naprawdę tutaj. Bo jedno mnie po prostu zaskakuje jeszcze,
Going down there?
że tak stosunkowo łatwo teraz dał się złapać.
I'll go. Call for backup and keep an eye out above ground and see where this thing comes out. Don't let me down, Rusty.
You're an interesting man, Detective. Why the police force? You obviously won't cooperate.
Cease fire immediately.
Skubany, trzeba tu się kryć. No, trafiłem go raz, ale tylko raz niestety.
Do I get a sense you're looking for personal redemption? Do you think we have something in common?
Kurde. Ajajaj. Strasznie mało się wychyla. I muszę być szybszy, jeśli chodzi o to strzelanie.
Reinforcements are on the way. Cease and desist.
No kurde, automatycznie mi celownik rusza tam w tą stronę, gdzie on jest. Niestety nie mogę go w ogóle trafić. Może w tym momencie to jest jeszcze niemożliwe, kto wie.
Are you acquainted with slaughter? Understood the power.
Surrender now or I will use deadly force.
Are you comfortable out of the light office? Are you comfortable?
Czekajcie, ja go gdzieś tutaj słyszę, po tej stronie chyba, ale to nie, tutaj przejścia nie ma. No dobra, trzeba go kurde zlokalizować. On się gdzieś tutaj kręci chyba. No, na razie go nie widać. Ciągle jakieś kroki jakbym słyszał. Ciekawe. Muszę być ostrożny, bo jak on mi przypakuje z tej strzelby,
This thing has come to an end. You know that.
to od razu zginę. Kurde, gdzie on jest? Jezu! Dobra, udało się.
Where's the press, Cap? I think Phelps and I should get a medal for this. This has got to be the case of the year, right? The case of the century when you think about it.
Are you finished?
Yes, Skipper.
Good. Because there won't be any press briefings or commendations.
What are you talking about? We got the werewolf, the guy who killed the Dahlia, killed all the other broads.
You got no one. Mason was a ghost.
Can you at least tell us why, Captain?
Mason is the half-brother of one of the most highly elected officials in this country.
How high?
Beyond the moon for mere mortals like us, Rusty. There'll be no more mention of him. The city owes you both, but there'll be no mileage in ever bringing this up again.
What's going to happen to the suspects in the cases, Captain? I won't be a part of that.
A bit of missing evidence at the grand jury. A procedural error here, a mistake there. They'll all be quietly let go. The DA knows how he'll have to play it.
So that's it?
I'm afraid it is. And I have some news for you, Phelps. No more rooting around in the entrails of cadavers and corpses for you. The head of Vice has asked the chief for you. I'm reluctant to see you go to the glory boys of Advice, but my hands are tied. Go home to that lovely wife of yours and celebrate your promotion.
No to kurde ładnie. Mimo że złapaliśmy prawdziwego mordercę, mieliśmy go tutaj nawet zabić, był taki cel. Dobra, wszystkie znalezione poszlaki. Jak widzicie, pierwsza sprawa, kiedy nie mieliśmy przesłuchań, nie licząc tych początkowych, kiedy mieliśmy jeszcze takie tutoriale. W każdym razie moje działania umożliwiły awans, przygotuj się na objęcie nowego stanowiska, czyli teraz przechodzimy do wydziału obyczajowego i będziemy mieli zupełnie nowe sprawy. Aczkolwiek, kurczę, mam pewien niedosyt i jestem ciekaw, czy to jeszcze będzie kontynuowane. Czyli widzicie, polityka weszła nam do naszych działań, kiedy się okazało, że jest ten zabójca bratem przyrodnim jednego z wysoko postawionych urzędników. Nie wiemy niestety kogo konkretnie. No to kapitan kazał nam odpuścić. Tutaj też pytanie, czy kapitan robi to tylko dlatego, że też niejako jest naciskany przez tych urzędników, czy jednak może kapitan też ma coś za uszami. Tutaj w tym momencie trudno powiedzieć, ale na pewno będzie trzeba go mieć na oku. No i zobaczymy, jak ta fabuła będzie się rozwijać. Sprawa Czarnej Dali nie zostaje zamknięta, prawdę znają tylko nieliczni. No właśnie, po tej uwadze tutaj tym bardziej jestem ciekaw, czy faktycznie jeszcze ta sprawa jakoś wróci, chociażby w jakimś drobnym wątku. No ale to już zobaczymy w kolejnych odcinkach. Ten oczywiście był trochę krótszy, bo też nie sądziłem, że zakończy się już teraz, aczkolwiek poprzedni był dłuższy. No i do usłyszenia w takim razie w kolejnych materiałach. Podzielcie się swoimi wrażeniami na temat tej serii spraw w komentarzach. Chętnie poczytam wasze jakieś opinie. Widziałem wcześniej, że niektóre osoby podejrzewały jakiegoś barmana. Może niekoniecznie akurat tego, bo było ich kilku, no ale faktycznie mieliśmy do czynienia właśnie z barmanem, jeśli chodzi o tego zabójcę. Dobra, to by było na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał i do usłyszenia w kolejnych. Cześć!